Debaty mamy i taty.
Witam serdecznie w programie Debaty Mamy i Taty. Nazywam się ZofiaRogala, a moim gościem dzisiaj jest dr Roman Solecki, psychoterapeuta uzależnień, logoterapeuta oraz dyrektor Krakowskiego Instytutu Logoterapii.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Panie doktorze, dzisiaj będziemy rozmawiać o trudnym temacie, o tym, że psychika dzieci jest w rozsypce. W szczególności zapytam się o wyniki badania Żyj z sensem, którego jest pan współautorem. Na początek chciałabym się dowiedzieć, jakie są te wyniki ogólnie, jaka jest kondycja dzieci.
Badania, które przeprowadziliśmy w roku 2022 dotyczące kondycji psychicznej dzieci i młodzieży, pokazały nam skalę takich zjawisk jak depresyjność czy uzależnienie od internetu. Celem było to, żeby zobaczyć, na ile też poczucie sensu życia koreluje właśnie z takimi zjawiskami, ponieważ coraz więcej młodych osób zgłasza się do specjalistów, zgłasza się do poradni leczenia uzależnień, coraz więcej nauczycieli też zgłasza problemy dzieci i młodzieży związane właśnie z uzależnieniem od internetu czy z depresyjnością. I kiedy przyjrzeliśmy się wynikom, które otrzymaliśmy, to co nas zaskoczyło przede wszystkim, to to, że o wiele większą grupę ryzyka stanowią dziewczęta niż chłopcy, zarówno jeżeli chodzi o uzależnienie od internetu, jak również jeżeli chodzi o objawy depresyjności. W klasach szkół podstawowych największy wskaźnik dotyczący właśnie objawów uzależnienia od internetu uzyskały uczennice klasy ósmej. Jest to 18,5% takich uczennic, które deklarują właśnie problemy związane z uzależnieniem od internetu. Natomiast jeżeli chodzi o uczniów szkół ponadpodstawowych, w przypadku uzależnienia od internetu również mamy dziewczęta w największej grupie ryzyka, jest to 21,7% wśród uczennic klas czwartych. Natomiast jeżeli popatrzymy na depresyjność, to tutaj możemy zauważyć, że dziewczęta z klasy ósmej osiągnęły poziom 43%, czyli można powiedzieć, że prawie co druga uczennica klasy ósmej boryka się z objawami depresyjności.
Co to znaczy? Jakie mogą być objawy depresji?
To może być obniżony nastrój, to może być też zaburzona reaktywność, to mogą być problemy związane ze snem, to może być taki utrzymujący się ponury nastrój, smutek, to może być też utrata apetytu, spadek masy ciała, a przede wszystkim brak realizowania tych pasji, zainteresowań, które dawniej sprawiały radość, które były, można powiedzieć, też takim motywatorem do codziennego życia. Oczywiście tych wskaźników objawów depresji jest sporo, natomiast też narzędzie, za pomocą którego badaliśmy tych naszych uczniów. Ono pokazywało, czy faktycznie uczniowie spełniają kryteria diagnostyczne, czyli to nie było tylko pytanie o to, czy masz depresję albo czy jesteś uzależniony od internetu, ale tak naprawdę za pomocą właśnie różnych wskaźników udawało nam się odpowiedzieć na pytanie, na ile spełniają właśnie te kryteria diagnostyczne badani uczniowie.
Kiedy się zaczyna to uzależnienie od internetu? Bo dzisiaj każdy ma telefon, właściwie trudno jest bez internetu żyć.
Mhm.
Niektóre z tych zachowań są zdrowe i normalne, ale inne już nie. Gdzie jest ta granica? Jak to rozpoznać?
Jasne. Pierwszym z takich objawów jest utrata kontroli, czyli wtedy, kiedy widzę, że faktycznie już przestaję mieć kontrolę, czyli moje możliwości co do ograniczenia czasu na przykład przebywania w sieci. Albo sobie zakładam, że będę, nie wiem, spędzał tylko godzinkę, albo zagram tylko na przykład w jedną, dwie sesje danej gry, a jakoś przekraczam ten limit, to jest jeden z takich objawów, nie? Czyli utrata kontroli co do miejsca, co do czasu i co do też różnych sytuacji, czyli zaczynam grać na przykład już rano, po przebudzeniu. Zaczynam grać w różnych miejscach publicznych, nie? Zaczynam korzystać z internetu też w coraz jakby taki mniej kontrolowany sposób. To jest jedna rzecz. Druga taka charakterystyczna rzecz, objaw to taki mechanizm nałogowego regulowania uczuć i emocji. Czyli w sytuacji, kiedy zaczynam regulować sobie trudne, przykre emocje, takie jak na przykład smutek, złość, poczucie winy, frustracja, za pomocą właśnie ucieczki w świat wirtualny, to też jest jednym z takich objawów. Mamy ich oczywiście coraz, znaczy mamy ich więcej, na przykład też taki objaw konsekwencji psychospołecznych, nie? Czyli zaczynam na przykład oszukiwać bliskie mi osoby ze względu właśnie na to, co w sieci robię, albo zaczynam też mieć już problemy choćby z nauką, z relacjami, też właśnie ze swoimi pasjami, zainteresowaniami, które na rzecz aktywności w sieci po prostu tracę.
Pan jest doświadczonym terapeutą uzależnień. Zapewne uzależnienie od internetu nie jest jedynym, z którym pan ma do czynienia. Dla mnie to jest ciekawe, czy faktycznie uzależnienie od internetu można traktować jako tak samo duże zagrożenie jak uzależnienie od substancji psychoaktywnych na przykład, od narkotyków czy od alkoholu. Czy to naprawdę jest tak samo groźne, czy jednak coś powszechnego, może trochę mniej niebezpiecznego?
Oczywiście możemy traktować te uzależnienia bardzo podobnie, dlatego że mechanizm uzależnień jest bardzo podobny, jeżeli chodzi o chemiczne i czynnościowe. Czyli mamy tutaj właśnie nałogowe regulowanie uczuć i emocji, mamy mechanizm iluzji zaprzeczenia, że często osoby uzależnione faktycznie nie widzą tak naprawdę skali tych problemów, których doświadczają, starają się im zaprzeczać, minimalizować to, co ich spotyka. I również działanie czynności uzależniających na mózg jest bardzo podobne jak W przypadku uzależnień chemicznych, czyli również to pobudza układ nagrody i również korzystając na przykład z pornografii, z hazardu, czy z gier komputerowych, czy nawet robiąc zakupy online, nasz mózg zostaje nagradzany tymi samymi substancjami, na przykład dopaminą, co dzieje się w przypadku uzależnień chemicznych. Więc tutaj również istnieje ryzyko, że uzależnimy się również w sposób nie tylko psychiczny, ale też fizyczny, czyli dostarczając po prostu naszemu układowi nagrody stymulacji i nasz mózg będzie się domagał coraz więcej jakiejś aktywności, którą sobie po prostu aplikujemy tak jak jakąś substancję chemiczną.
To w takim razie co zrobić, żeby z tego wyjść, albo jak zabezpieczyć moje dziecko przed wejściem w uzależnienie, jeśli internet jest tak wszechobecny? Co mam zrobić, żeby nauczyć gdzieś 12-14-latka, jak odpowiedzialnie korzystać z internetu?
To, co jest, myślę, bardzo ważne, to żeby poznać w ogóle mechanikę tego, jak się rozkręcają uzależnienia, bo często, kiedy spotykam się w gabinecie psychoterapii z rodzicami, którzy przyprowadzają takiego nastolatka, powiedzmy uzależnionego, czy bardziej z podejrzeniem uzależnienia od internetu, to spotkam się już z jakimś konkretnym objawem. Moje dziecko siedzi w internecie po ileś tam godzin i nie ma z nami relacji, nie chodzi do szkoły, ma coraz gorsze oceny. Kiedy zajrzymy tak naprawdę, co jest przyczyną tego często ucieczkowego korzystania z internetu, zobaczymy, że bardzo wiele potrzeb społecznych jest po prostu w życiu tego młodego człowieka sfrustrowanych. Takich jak potrzeba akceptacji, relacji, przynależności, osiągnięć mistrzostwa, społecznej użyteczności czy gratyfikacji. I tak naprawdę często właśnie te niezrealizowane naturalne potrzeby w rodzinie, w szkole czy w grupie rówieśniczej powodują, że pojawiają się bolesne emocje będące następstwem po prostu takiego stanu frustracji. I kiedy ja doświadczam takich bolesnych, nieprzyjemnych emocji, takich jak właśnie smutek, złość czy poczucie winy, szukam sposobu, żeby doświadczyć ulgi i żeby sobie poprawić jakiś nastrój w jakiś sposób. I tu często, czy trafi na internet, na alkohol, na narkotyki, na hazard, jest kwestią przypadku, ale jak odkryję, że jakaś czynność albo substancja poprawia mi ten nastrój i pozwala mi doświadczyć ulgi, wtedy zaczynam się od niej właśnie uzależniać, bo wtedy zaczynam stosować ją jako właśnie sposób radzenia sobie tak naprawdę z tymi niezrealizowanymi potrzebami. Więc pierwszym takim krokiem jest na pewno zadanie sobie pytania, czego moje dziecko tak naprawdę potrzebuje, czyli w jakich obszarach jego życia czegoś może brakować.
Być może brakuje właśnie poczucia bezpieczeństwa, być może brakuje dowartościowania, być może brakuje czasami sposobu na spędzanie wolnego czasu, bo badania też pokazują, że bardzo wiele młodych osób sięga po internet z nudy, dlatego że nie ma pomysłu na to, jak spędzać twórczo wolny czas. Więc to, co pierwsze mogą zrobić rodzice, to zrobić taką, można powiedzieć, troszkę diagnozę swojego dziecka, nawet nie idąc do specjalisty, ale zadając sobie pytanie, a nawet wprost pytając swojego dziecka, bo czasami nawet to pomagało w takich interwencjach rodzinnych, czy czegoś ci nie brakuje, czy czegoś nie potrzebujesz, czy czegoś się lękasz, czy coś sprawia ci trudność. Takie proste komunikaty, prosta rozmowa, a nie tylko pokazywanie, że znów siedzisz na komputerze, znów nie odrobiłeś lekcji, ciągle są z tobą jakieś problemy, bo tak naprawdę to w ogóle nie zmienia sytuacji, a często umacnia właśnie ten objaw, bo nie rozwiązuje przyczyn uciekania w sieci, w internet.
Czyli tak naprawdę zwykle uzależnienia są po prostu ucieczką przed jakąś pustką w życiu, czymś, co domaga się wypełnienia, tak?
Tak, przed pustką po niezrealizowanych potrzebach, ale też pragnieniach, bo pragnienia są czymś głębszym. To mogą być jakieś marzenia, jakieś wartości, które młody człowiek ma, a których nie może realizować. I kiedy takie właśnie pragnienie, marzenie miłości, podróżowania, rozwijania jakichś swoich pasji, posiadania przyjaciół nie jest też zrealizowane, pojawia się pustkaegzystencjalna, pojawia się jakieś poczucie takiego bezsensu i wtedy wszystkie takie, powiedzmy, materialne nawet gifty, prezenty, które dziecko dostaje, nie rozwiązują tego dylematu, nie dają odpowiedzi na to pytanie właśnie, kim jestem, po co żyję, nie wypełniają tej pustki, tylko stają się jakąś taką namiastką, która tylko na chwilę może poprawić nastrój i emocje, ale nie dać dziecku właśnie takiego poczucia pełni bezpieczeństwa, poczucia szczęścia, bo żeby być szczęśliwym, trzeba mieć powody do szczęścia. Więc to, co mogą zrobić rodzice, to sięgnąć troszkę głębiej, troszkę dalej, popatrzeć troszkę szerzej na to, jak funkcjonuje nasza rodzina, bo często uzależnienie dziecka czy jakieś problemy zdrowia psychicznego, choćby takie jak depresja, są pewnym objawem też tego, co dzieje się w systemie rodzinnym. To może być jakiś komunikat dla całej naszej rodziny. Skoro nasze dziecko ma depresję czy jest uzależnione od internetu, to pytanie, co się dzieje między nami, co się dzieje w naszej rodzinie, że coś takiego się pojawia, bo czasami tego typu zjawiska mogą być nawet nieświadomie i sztucznie utrzymywane przez dziecko, bo coś też dają rodzinie, pełnią jakąś funkcję. Może na przykład scalają uwagę rodziny, I dzięki temu ta rodzina się nie rozprasza, czy relacje się nie rozwalają, bo na przykład rodzice się nie rozstają, a zaczynają skupiać się na dziecku i na tym, żeby mu pomóc.
Wspomniał Pan o marzeniach i o poczuciu szczęścia. To są takie rzeczy, których rodzice chyba pragną, wszyscy rodzice, myślę, pragną dla swoich dzieci. Najpierw bym się chciała zapytać o te marzenia. Jakie marzenia mają dzieci w waszym badaniu?
Tak, pytaliśmy też o to w badaniu i okazało się, że właśnie na takich pierwszych czterech pozycjach, jeżeli pytamy o marzenia, znajdują się takie marzenia jak właśnie znaleźć miłość, mieć przyjaciół, mieć udaną rodzinę i być kochanym. To są tak, same relacje i takie też piękne wartości.
Same relacje.
Więc pytanie, co takiego się dzieje, że te wskaźniki depresyjności, uzależnienia od internetu idą w górę. Czyli jest jakaś trudność w tym, żeby te marzenia deklarowane realizować. To jest ważne, bo to pokazuje nam też pewne zasoby i potencjał młodych ludzi. Wiemy, z czym pracować. Wiemy, że oni nie marzą o tym, żeby siedzieć w internecie albo żeby osiągać jakieś, można powiedzieć, korzyści właśnie wynikające ze świata wirtualnego, ale mają takie marzenia dotyczące właśnie relacyjności, często też w świecie realnym. I tu jest nasze zadanie, myślę, i taka zagwozdka trochę, co zrobić, żeby młodzi ludzie mogli te marzenia nie tylko deklarować, ale żeby mogli je realizować, żeby mogli doświadczyć, żeby tworzyć im przestrzeń na to, by się czuli kochani, by czuli się bezpieczni, by mogli doświadczyć właśnie tego, że mogą założyć szczęśliwą rodzinę. Praca bardziej tutaj, nie? Bo jak się skupiamy znów na objawach, to możemy sztucznie te objawy wtedy podtrzymywać, nie? Czyli jeżeli naszym głównym wrogiem okaże się teraz walka z uzależnieniem dziecka od internetu, a zaniedbamy właśnie te przestrzenie, gdzie ono ma marzenia, ma potencjał, ma możliwości, no to wtedy zaczniemy, można powiedzieć, zwalczać objawy bez dotykania przyczyn.
Czyli pan zachęca do tego, żeby przekierować uwagę tak naprawdę z problemu na to, co może być zasobem.
Zasobem. Dokładnie, tak. Bo nawet w logoterapii Wiktora Frankla to jest też taka praca, która polega troszkę nawet już na etapie diagnozy z tym, żeby nie tylko diagnozować psychopatologię i czynniki ryzyka, ale żeby właśnie tak naprawdę diagnozować i wzmacniać czynniki chroniące, pytać pacjenta, nawet nastoletniego, z czym sobie radzi, gdzie ma tak naprawdę możliwości wyboru, gdzie mu się udało przekroczyć, można powiedzieć, czasami swoje ograniczenia. I to często jest takie odkrywcze, nie? Że młody człowiek zaczyna zauważyć, że nie tylko ma diagnozę depresji czy jakiegoś zaburzenia osobowości, ale odkrywa, że ma przecież doświadczenie tego, że niejednokrotnie w jakichś trudnych sytuacjach sobie radziło, albo były osoby wokół niego, które mu dawały wsparcie i pomoc, czyli taka sieć wsparcia społecznego.
Więc trochę faktycznie przekierowanie uwagi powoduje, że nie karmimy objawu, nie skupiamy się właśnie tylko na psychopatologii, ale wzmacniamy potencjał, wzmacniamy właśnie ten potencjał też sensu, wolę sensu, o której Frankl mówił, bo tak naprawdę każdy z nas pragnie nie tylko przyjemności, ale pragnie sensownego życia. Zwłaszcza młodzi ludzie też mają takie pragnienie sensownego życia. Więc pytanie, na ile my tworzymy taką przestrzeń w edukacji, w procesie wychowania, w naszych domach, gdzie wzmacniamy właśnie tą wolę sensu, gdzie dajemy tą możliwość, aby młody człowiek mógł stawiać te fundamentalne pytania, po co żyję i dokąd zmierzam, i też, żeby mógł znajdować na te pytania odpowiedź.
Myślę, że z tym pytaniem, po co jestem i dokąd zmierzam, zostawimy rodziców, którzy słuchają naszej audycji. Serdecznie dziękuję. Moim gościem dzisiaj był dr Roman Solecki.
Serdecznie dziękuję i zachęcam, żeby każdy z Państwa też sobie spróbował odpowiedzieć na to pytanie, bo im bardziej poukładany rodzic i dorosły, tym bardziej też poukładane będzie dziecko i uczeń.
Debaty Mamy i Taty 2023. Kampania edukacyjna na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.